Czy często czujesz się uwięziony w mentalnych pętlach, jakby twój umysł płatał ci figle, ciągnąc cię z powrotem w stronę niepokoju? Czy nieustannie wracasz do katastroficznego myślenia, pełnego co jeśli i najgorszych scenariuszy? Jeśli tak, dziś zagłębimy się w korzenie tego, co naprawdę dzieje się z twoim zdrowiem psychicznym. Zbadajmy to razem. Witaj w kolejnym ważnym filmie. Dzisiaj zajmiemy się ogromnym tematem. Myślami, które przychodzą ci do głowy, schematami myślowymi oraz tym, jak postrzegasz teraźniejszość i przyszłość. Chcę poprowadzić cię do nowego zrozumienia myśli, które wywołują lęk w twoim życiu. Do tej pory mogłeś wierzyć, że to ty tworzysz te myśli i scenariusze w swojej głowie. Ale prawda jest taka, że nie ty tworzysz swoje myśli. Ty je odbierasz w oparciu o częstotliwość swojego umysłu. Ta świadomość może być przełomowa. Jeśli twoje myśli są negatywne, to dlatego, że twój umysł jest nastawiony na tę częstotliwość. Ale jest dobra wiadomość. Możesz to zmienić, przełączając się na inną częstotliwość. Wyobraź sobie, że twój umysł to radio. Jeśli jesteś nastawiony na stację, która gra strach lub niepokój, to właśnie usłyszysz. Ale możesz zmienić stację. Przez długi czas mogłeś myśleć, to są moje myśli, moje pomysły. Ale w rzeczywistości byłeś dostrojony do określonej częstotliwości związanej z twoim domyślnym stanem emocjonalnym. Jeśli nosisz w sobie stłumiony gniew, na przykład, twoje myśli będą odzwierciedlać drażliwość lub chęć kontrolowania innych. To samo dotyczy strachu, apatii, a nawet pozytywnych emocji, takich jak wdzięczność, radość i spokój. Kiedy jesteś dostrojony do pozytywnej częstotliwości, myśli, które odbierasz, są z nią zgodne. Dlatego tak ważne jest, aby zacząć zwracać uwagę na ładunek emocjonalny stojący za twoimi myślami. Jeśli myśl niesie ze sobą silny ładunek emocjonalny związany ze strachem lub niepokojem, utkniesz w tej częstotliwości. Ale jeśli skupisz się na myślach takich, jak mam obfitość, jestem zdrowy lub jestem z siebie dumny i emocjonalnie zainwestujesz w tę ideę, zaczniesz zmieniać swoją częstotliwość. Oto 3 praktyczne kroki, które pomogą ci się przeprogramować. Zwracaj uwagę na ładunek emocjonalny stojący za twoimi myślami. Zmniejszaj ładunek wokół myśli, które ci nie służą i zwiększaj go wokół tych, które ci służą. Na przykład, jeśli pomyślisz, jestem już uzdrowiony, usiądź z tym uczuciem i pozwól mu się zakorzenić. Zauważ, jak zmienia twoją energię. Ponownie połącz się z wdzięcznością. Poświęć 10 minut każdego dnia na skupienie się na tym, za co jesteś wdzięczny. Kiedy niepokój przejmuje kontrolę, wdzięczność często wydaje się odległa.
Ale celowo, ponownie łącząc się z nią, czy to wdzięczność za swoje ciało, zdrowie czy dach nad głową, zaczniesz zmieniać swoją częstotliwość. Przesuń swoją uwagę z tego, co jest nie tak, na to, co jest w porządku. Zamiast skupiać się na tym, co może pójść nie tak, skoncentruj się na tym, co masz i co może pójść dobrze. Ta prosta zmiana może pomóc wdzięczności przejąć kontrolę nad strachem. Jeśli konsekwentnie zastosujesz się do tych kroków, zaczniesz zauważać zmianę w swoim nastawieniu. Przejdziesz z częstotliwości zorientowanej na strach do częstotliwości spokoju i bezpieczeństwa. To jak zmiana kanału w radiu, dostrajasz się do nowej stacji. Więc czy jesteś gotowy, aby zobowiązać się do tych kroków? Daj mi znać w komentarzach. Pamiętaj, że jesteś czymś więcej niż swoim lękiem. Masz moc, aby zmienić swoją częstotliwość i stworzyć nową rzeczywistość. Wierzę w ciebie i do zobaczenia wkrótce. Cześć!